Hejka, cześć i czołem ziomeczki, z tej strony Wiktoria Jaroniewska i witam was wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj widzimy się w bardzo, bardzo luźnym wydaniu, gdyż niestety nastąpił okres y, siedzenia w domu. Y, jak już wiecie, pewnie w całej Polsce zostały odwołane lekcje w szkołach. Ogólnie dzisiaj mamy sobotę, więc tych lekcji i tak y, by nie było. Y, jednak y, rząd zaleca siedzenie w domu, no i skoro mam siedzieć w domu, no to chociaż zróbmy coś pożytecznego oprócz nauki, bo jak wiecie albo i nie wiecie, w tym roku piszę maturę. Więc dlatego postanowiłam posprzątać z wami mój pokój. Po prostu nie przeraźcie się, kiedy go zobaczycie. Zdaję sobie sprawę, że tutaj jest mega, mega, mega bałagan. Przepraszam za to. <laughs> No i ogólnie jestem w takim mega wydaniu luźnym, bez makijażu, dosłownie w piżamie ubrałam tylko bluzę, bo było mi zimno. No i będziemy sprzątali mój pokój. Wow, to jest chyba pierwszy mój taki luźny filmik. Każdy widzi youtuberów z jak najlepszej strony, a ja się wam pokazuję od strony Menela. Jezu, aż wstyd mi to pokazać, ale mam przeogromny syf, właśnie dlatego nagrywam ten odcinek. Poza tym duża część z was chciała zobaczyć mój pokój, no i <laughs> tak się on prezentuje. Yy, tak jak mówiłam, jest to ogromny syf, niestety jest on bardzo, bardzo mały. Może dlatego też wszystko wydaje się takie... Mm, takie brudne? W sensie nie ze względu na to, że tutaj jest naprawdę jakoś mega, mega brudno, ale kiedy nie pościelę łóżka, kiedy rzucę coś na ziemię, to już od razu robi się straszny bałagan, bo po prostu jest tutaj strasznie mała przestrzeń. No i dlatego chciałabym posprzątać z wami. Chciałam zacząć od tej komody, jednak górę tej komody ostatnio sprzątałam. Jak widzicie, wszystko tutaj bardzo ładnie już poukładałam, więc po prostu zaczniemy tak jakby od szuflad. Tutaj mam perfumy, które także poukładałam. Jedynie muszę podstawiać wszystko na miejsce. No, na przykład wzięłam sobie zapałki, bo odpalałam wczoraj świeczki yy, i tym podobne. Szczerze mówiąc, nie ma tu jakiegoś wielkiego bałaganu, jest po prostu tak jakby powierzchowny bałagan. Yy, więc zaczniemy od sprzątania szuflady. Ona już trochę gorzej się prezentuje, zresztą zobaczcie sami. No, tak jak mówiłam, szuflada prezentuje się zdecydowanie gorzej, więc lecimy z jej sprzątaniem. Jakim cudem nawet karma mojego kota się tutaj znalazła. Ale jest to obrzydliwe i jestem załamana. Wszystko dokładnie muszę wymyć. Ajaj.
Them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Czas na drugą szufladę. Mm, tutaj jest też ogromny syf, więc trzeba ją posprzątać.
Teraz przeszłam do ogarniania łóżka, otworzyłam je i jak widać, nie wiem czemu zbiera się tu zawsze pełno okruchów. W końcu zabieram się za tę część pokoju. Nie mogłam po prostu do niej dotrwać. Na razie wszystko muszę dać na łóżko i tutaj poukładać. Właśnie skończyłam sprzątać, tak prezentuje się moja ta ala toaletka. W ogóle planuję nagrać D I Y, jak zrobić samemu toaletkę. Tutaj dałam mój sprzęt, zaraz tutaj postawię aparat. Tymczasowy koc na moje łóżko, ale go już widzieliście, wiem, że nie pasuje. Tutaj jest miejsce do live'ów na y, TikToku. Mój wielki misiek, przeniosłam go tutaj znowu, ramki, ramki. Parapet cały posprzątany, czyściutki, piękny. Tutaj tą ramkę w końcu muszę przywiesić i chyba zrobię to sama. <laughs> Y, tutaj mam maturę pełną parą, y, jakieś tam głupoty, głupoty oraz kącik y, do trenowania. Daję sobie tutaj rzeczy do kąta, a później będę trenowała tutaj. Wiem, że za dużo miejsca nie ma, no ale trzeba sobie jakoś radzić. A tak swoją drogą to ostatnio przyszły mi takie cudowne zdjęcia w formie jakby polaroidów, może troszkę większe. Yy, I jestem po prostu nimi zachwycona, muszę je przywiesić w ogóle na moje puste ściany w domu, no ale wywołałam sobie bardzo dużo zdjęć z osiemnastek, z wakacji, z ręcznej, no po prostu sztos.
No i na dzisiaj to już tyle, nigdy nie nagrywałam takiego luźnego filmu, więc dajcie znać, co sądzicie, koniecznie zostawcie kciuka w górę. Zachęcam was do sprzątania także swoich pokoi, mamy dwa tygodnie wolnego, więc hajla bajla, możemy nawet trzy dni je sprzątać. <laughs> Mam nadzieję, że macie większe pokoje niż ja, w sensie mniej sprzątania, a większe pokoje, żeby jakoś aktywniej spędzać ten czas w domu. Mm, ale jest piękna pogoda dzisiaj, więc wyjdźcie sobie na spacer, idźcie biegać, cokolwiek. Widzimy się w kolejnym odcinku, buziaki i pa pa!